Wszyscy na pasach sobie oglądają meczyk. No bo czemu nie? <laughs>
Tajlandia gra z Wietnamem. Już patrzę. W prawo.
Hejo!
Jak zwykle spóźnieni. Już pół godziny.
To nie przeze mnie, bo byłam gotowa na czas. Tylko Piotrek jeszcze musiał szawerek lekki wziąć.
Od 2 miesięcy nie wstaję wcześniej niż 8 rano.
Ty. A ja?
Ty przed 11.
No. A byłam dzisiaj gotowa. I co? Jesteśmy?
Spóźnieni, bo spóźnieni.
<laughs>
Żeby tylko Sylwia nie biła za mocno. Z komlą.
Powiedzieli, że już nie możemy.
A ciekawe czemu?
No, bardzo restrykcyjni tutaj są o to, o czas.
No.
No, czekamy teraz na decyzję, czy mamy wracać do domu, czy możemy wychodzić z psami, bo mieliśmy być tutaj do 4 po południu. Spóźniliśmy się 40 minut. Oni nam mówią, że już nie możemy i musimy wracać do domu.
Ale jeżeli nie wolontariat, to jeszcze możemy i tak przecież wyjść na spacer. Wczoraj nam tak mówiła, że nawet jakbyśmy my
To nie będzie spacer. To nie będzie spacer, tylko to będzie pokazanie ci dookoła, jak to wygląda. My jesteśmy jako wolontariusze, a to, co jest tylko 2 razy dziennie, to jest po prostu takie przyjdź, zobacz, jak to wygląda. Taki ze mnie ananasik. Mamy...
Daj dupę.
Dobra, już obgadaliśmy. Mamy 6 psów, tak? 6 psami musimy wyjść, a później mamy jednego psa.
Dwa.
2 psy, które mogą z nami tylko chodzić w parze, bo bez siebie nigdzie się nie ruszają. To zupełnie tak jak moje psy. Maksiu i Fakik. One też się nie ruszają nigdzie bez siebie. Są przyzwyczajone są do siebie.
Poszłyby.
To zwierząt tutaj jest. Niektóre bez nóg, niektóre przestraszone, niektóre agresywne.
Ale miło, że ludzie przychodzą i chcą się zajmować mimo wszystko. Że chcą poświęcać swój czas dla tych psów. Teraz weszliśmy sobie do takiej areny. Taka klatka duża, która się nazywa po prostu wolnym wybiegiem. I tylko w tym miejscu możemy pozwolić naszym czworonogom, żeby mogli sobie pobiegać. Ponieważ w momencie, kiedy tutaj wejdziemy, psy z innego stada nie mogą wejść poza tą bramkę. W sensie wejść tutaj do nas. Bo są różne psy. Są różne kategorie psów. Są psy agresywne. Są psy płochliwe. Są psy z chorobami. Więc trzeba być ostrożnym ze wszystkim. Chyba staff teraz ma jakąś przerwę tutaj. I wszyscy wyjeżdżają na lunch. Jak się nazywał twój pies?
Mój?
O?
Jojo!
Giorgio Armani. To jest Giorgio. A to jest Tunil. Tunil to suczka. A Giorgio? No to jak na Giorgio przystało. Giorgio! No co? Co, mordeczko? No co, bydlaczku? Jak się masz? Jak się masz? Poszedłbyś do basenu? Poszedłbyś do basenu? Jest jeszcze tutaj takie miejsce z basenem dla naszych piesków, gdzie mogą iść normalnie sobie popływać. Tak, mordziaty.
Mój nie może do basenu iść.
Mordziaty.
Ma zakaz dzisiaj.
Tak?
Dopóki nie zrobi kupy, nie ma basenu. Takie zasady są.
A, no tak, jest tutaj jeszcze taka zasada, że nie można wejść z psem na basen, dopóki się nie załatwi. No bo wiadomo, no może zrobić do wody, a tam wchodzą ludzie, wchodzą psy różne, więc
Wtedy jak zrobi do basenu, muszą zamknąć ten basen na 2 godziny i wszystkie psy są w czarnej D.
no basen musi być zamknięty, żeby został posprzątany. Co? Całkiem przyjemne miejsce. Dużo fajnych, przyjemnych ludzi. Wszystko jest przyjemne. Teraz idziemy na przyjemnego... <laughs> Źle to zabrzmi. Na przyjemnego loda.
Ha. Ja mogę tak powiedzieć.
No, ty możesz.
Marta uwielbia lody.
Są lodziki jakieś do lodu.
To jest jak zbawienie po lunchu, bo wziąłem sobie ryż z mięsem mielonym, bazylią i chili. Jak zawsze się pytają, jak idziesz do restauracji normalnie, to się z ciebie zapytają w Tajlandii, jaki poziom ostrości tego dania chcesz. Ale tym razem nie było takiej możliwości, bo to miejsce, opiekunowie nasi zamówili nam na dowóz. Więc dostałem jakiś pewnie ostry lub bardzo ostry ryż. Wypiłem butelkę wody jedną całą. I teraz czuję, jak mi to wszystko w brzuchu wiruje, aż nie? Aż mnie pali.
Dobry lodzik. I ogólnie mamy ostatnie 140 batów. Wzięliśmy dwa lody i ja wzięłam podwójnego i się martwiłam, czy nam starczy w ogóle. A zapłaciliśmy tylko 40 batów za dwa lody. Malutko. 7-Eleven nawet są chyba droższe. No, także nie zdzierają tutaj pod turystów na przykład, nie?
Za parę minut po lunchu idziemy na drugą turę. Mamy jeszcze chyba z 10 psów do wyprowadzenia. Więc musimy się trochę streszczać.
No to tylko 5 wyjść.
5 wyjść i z każdym psem musimy sobie chodzić tak po około 25 minut. I później idziemy do klatki, bo są tutaj takie klatki. Wiadomo, są różne psy. I różne psy są przydzielone do różnych numerów. My mamy raczej takie spokojne pieski w średnim wieku. Tak pewnie 8 lat. Dawaj to.
A więc mamy tutaj stronkę, skanujemy kod QR i dostajemy po dwa psy. I tutaj zaznaczamy, aha, jak mamy tutaj zielony kolor, to możemy wszędzie z nimi chodzić. Jeżeli czerwony, nie możemy. Jeżeli na przykład tutaj jest pool allowed, czyli mogą się kąpać w basenie.
<laughs> Co gorąco ci. <laughs> I tutaj zaznaczamy sobie, że byliśmy na spacerze, a tutaj, że pies był kąpany, ale nie możemy iść na basen z psami, dopóki nie zrobią kupy.
Ziomek miał kundla, ziomek miał pudla, ziomek miał spaniel, coś tam terriera. Teraz o moim jamniku, który wjeżdżał na ośkę, jakby wchodził na melanż. Ważył 5 kilo, miał serce do walki, zaczepiał inne psy i sąsiadki, sikał pod klatką i szczekał. Bez smyczy jak szef sobie biegał. Kiedyś się zgubił i wrócił. Leslie ciągle coś tropił i węszył. Scooby nieraz ze strachu się skulił. Chojra. Garfield to był kotów postrach. Szczerzył pły, gdy mu do miski chciałem dłonie pchać. Nie byłem za to zły, bo z moim psem mógłbym konie kraść. Bo jeśli nawet było mi wstyd, że żaden z niego hultaj bandyta, to kiedyś na polu spotkał byka i nie wydygał. Nie miał kagańca, bo jak musiał go nosić, to się obrażał. Niewoli nienawidził bardziej od weterynarza. To był właśnie mój pies, moje dzieciństwo, twój pies. Twoje dzieciństwo nie kojarz z policją, bo twój pies to twoje dziedzictwo. Mój, mój, mój. Mój pies, moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka jest pora dnia i nocy i dzień tygodnia, mój pies. Moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka.
No chodź tam. Do końca nie wiem, jak na nie wołać, bo w Polsce zazwyczaj psy reagują na takie ciumkanie, a w Tajlandii zazwyczaj psy nie reagują na takie ciumkanie. Ale tutaj też za bardzo żaden z psów tak nie reagował. No ale śliczna jesteś. Śliczna jesteś. No aż bym cię wziął. No. Bikorn. Bikorn. Tak się nazywa właśnie. Bikorn. Ale dużo piesków jest tutaj właśnie takich bez łapek. Ten też nie ma z tyłu jednej łapki.
Teraz jest z nami Timana, która jest raczej spokojnym pieskiem i no nie jest przyzwyczajona do spacerów. Troszkę starszy piesek, już około 7 lat ma, ale bardzo spokojny. Timana! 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 Cześć! I tutaj musimy wejść do takiej klatki, która jest zamykana tu i tu. Następnie pies jest wpuszczany z tej strony, żebyśmy mogli go sobie przypiąć na obroży. No a na tego pieska to najbardziej czekałem. No fajniejszy taki jest. Ogólnie rzecz biorąc, warunki, jakie mają tutaj te psy, są no wyśmienite, bym powiedział, bo byłem chyba bodajże tylko w jednym schronisku przedtem, chyba w Polsce, i no psy się gryzły, psy nie miały jakoś za bardzo normalnych takich warunków, nie wiem jak to powiedzieć, sanitarnych. Tutaj patrzcie, no mają takie betonowe wylewki, jest czysto, nie ma żadnych odchodów. Zadbane są naprawdę te psy. Nie gryzą się, są odpowiednio posegregowane w klatkach. Behawioralnie są jakoś tam pewnie, można tak powiedzieć, że psy są behawioralnie dopasowane do siebie? No nie. <clears throat> Na pewno wiele z tych psów jest po ogromnych przejściach, bo tak jak Timana, no jest w stanie wyjść z klatki tylko na 10 metrów i już chce wracać z powrotem. Więc na pewno przeżyła jakąś traumę wcześniej. Zobaczcie, jak ona jest spokojna. Timana. Coś się musiało stać, że się tak boi. No, już chce wracać. Minęło 5 minut, a ona już chce wracać do klatki, do innych psów. Jest i potężny El Cebro. Nie wiem już, czy pokazywałem tą arenę, ale to jest takie miejsce, gdzie można pozwolić psom sobie pobiegać, rozprostować kości, pobawić się z nimi, porzucać im piłki.
No ze względu na to, że jest tutaj dużo psów, nie można po prostu sobie od tak spuścić je ze smyczy, tak jakby się to zrobiło ze swoim pieskiem. No każdy pies jest inny, każdy pies jest trochę mniej, bardziej agresywny. O, gdzie tam biegasz? Chodzi, poznaje tereny. O, pewnie już się dobrze zna. I co? I tak wygląda te pieskie życie w schronisku. Kolejny biedaczek bez jednej łapki, Reksiu. No i co, malutki? Piękny też jesteś, no. Młody pies. Jeszcze bym powiedział, że nawet taki szczeniak. I co mu życie dało? Mordeczko! No co, mordziu? Co? No chodź. No chodź. Widzicie, jak się boi? Boi się, biedaczku, tak. Boi się. Nie bój się. Nie bój się, no.
Mój pies, moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka jest pora dnia i nocy i dzień tygodnia, mój pies. Moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka jest pora dnia i nocy i dzień.
Uff.
Finito, pasito, na dzisiaj koniec.
Jesteśmy po pierwszym naszym dniu w schronisku. Ja jestem trochę zmęczony.
Mnie strasznie głowa boli, ale nie wiem, czy to nie przez te okulary, bo tu mnie coś chyba gniotło. No.
Jedziemy pochillować na plażę. No, jestem zmęczony.
<laughs> Może musisz coś zjeść.
Może.
Może, no. Widać po oczach, że jesteś zmęczony.
No. Dobra.
Widzimy się na plaży.
Mała, mała. Kiedy zdech, nie jedna kropla po policzku się polała. Mój pies nie spełnił swych marzeń, bo każdy tu przecież chce kurwa coś mieć. On miał tylko obrożę, michę, budę i piękną sierść. Mój pies.
Mój pies, moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka jest pora dnia i nocy, dzień tygodnia, mój pies. Moja najlepsza morda, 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 mój pies. Dziś już po nim nie sprzątam, moja morda, mój pies. Od kiedy go nie mam, mój dzień leniwie wygląda i nie wiem, jaka jest pora dnia i nocy i dzień tygodnia.